Cześć kochani, z tej strony Angela, a to jest pierwszy odcinek serii o Shopify. Kochani, do tej pory sprzedawałam produkty, które miałam na sprzedaż na Vinted. Natomiast jak już możecie wiedzieć, jeżeli oglądaliście mój odcinek o 10 pułapkach na Vinted, przyjdzie taki moment, kiedy Vinted się o mnie upomni, to znaczy się, kiedy zorientuje się, że nie powinnam sprzedawać jako zwykły sprzedawca, tylko powinnam przejść jako sprzedawca profesjonalny. I nie podoba mi się to. Totalnie, zupełnie nie. Ponieważ sprzedałam już naprawdę dużo rzeczy na Vinted, za dużo pieniędzy. Wiem, że przyjdzie taki moment, a nie chcę czekać biernie, aż Vinted, że tak powiem, zdecyduje za mnie, co mam zrobić dalej. Słuchajcie, dlatego też powstał ten kanał w sumie w momencie, kiedy postanowiłam przejść z Vinted na Shopify. Postanowiłam założyć swój sklep, mieć swoją nazwę, swoją stronę i ludzi, którzy będą u mnie kupować na Vinted, powoli, że tak powiem, przekładać na Shopify. Dołączać tam wizytówki, dołączać informacje, że pierwsze zamówienie z jakąś tam promocją, żeby ci ludzie wiedzieli, że ten sklep będzie istniał. Jeżeli chodzi o tą serię na moim kanale, będę tutaj od samego początku załączała Wam wszystkie informacje na temat mojej całej drogi z Shopify. Jeżeli chodzi o samą tą stronę, na ten moment założyłam tylko sklep, w sensie otworzyłam konto i wykupiłam już domenę, gdyż mam gotową nazwę dla sklepu. Słuchajcie, ale to jest tyle. Wszystko, co pozostałe, całe, że tak powiem, wszystkie ustawienia na stronie, to jak będzie strona wyglądała, chciałabym zrobić już razem z Wami. Mam tu oczywiście na myśli zmianę wyglądu sklepu, dodawanie produktów. Będę chciała Wam pokazać, jaki jest koszt prowadzenia takiego sklepu, jakie są opłaty z tego tytułu. Będę chciała pokazać Wam moment, w którym sklep faktycznie zaczyna funkcjonować. Będę chciała Wam również pokazać pierwsze, no miejmy nadzieję, pierwsze zakupy. Będę Wam chciała pokazać, jak to idzie i cały ten proces. Wszystko, wszystko, wszystko to, o czym teraz mówię i to, co wszystko się wydarzy, będzie na pewno na tym kanale. Dlatego jeżeli jesteście zainteresowani, lubicie oglądać, jak ktoś robi coś od zera, lubicie oglądać, jak ktoś stara się coś zmienić w swoim życiu, a podkreślam, że nie są to jedyne zmiany w moim życiu prywatnym. Jeżeli macie podobne przeżycia, jeżeli nawet w tym momencie jesteście na podobnym